Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład z serii Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, jaka wiadomość popłynie, jaką energię dzisiaj tutaj zobaczymy, co się pojawi w tym rozkładzie i czy ta energia zarezonuje z Tobą, z Twoją sytuacją. Masz bardzo ważną wiadomość od kart Tarota. Zobaczmy, co karty chcą pokazać. Masz bardzo ważną wiadomość. Ogólna energia rozkładu. Rycerz denarów, trygon ziemi, byk panna, koziorożec, księżyc i wisielec. Dwa wielkie arkana nam się pojawiły i rycerz denarów. Rycerz denarów to jest konsekwentne dążenie do celu, realizowanie jakichś planów krok po kroku, z dużym zaangażowaniem, z dużą kreatywnością. Po drodze jest księżyc. To mogą być jakieś trudności do pokonania, może jeszcze jakieś sprawy do rozjaśnienia, bo księżyc może pokazywać, że nie jesteś do końca pewna swoich możliwości, swojej sytuacji. Mogą być jakieś sprawy, które należy jeszcze dogłębnie wyjaśnić, żeby przerwać impas, bo wisielec pokazuje, że właśnie coś, o czym może nie wiesz, coś blokuje realizację celu, bo ten wisielec ewidentnie pokazuje blokadę, zatrzymanie. Nie możesz ruszyć do przodu. Księżyc to jest dla Ciebie informacja. To może być jakaś osoba, która intencyjnie próbuje blokować Twoje działanie, która za Twoimi plecami, tak jakby pod osłoną nocy, albo po prostu gdzieś tam z tyłu, tak, próbuje manipulować, zakłamywać rzeczywistość. I może ta karta pokazywać, że masz taką iluzję, że ta osoba chce Ci pomóc. To jest może właśnie nieprawidłowo odczytujesz intencje tej osoby. Wisielec pokazuje, że ta osoba ewidentnie blokuje, zatrzymuje działania Twoje. Może tego nie czujesz, nie wiesz, ale tak dokładnie jest. Ta osoba ma swój plan, którego nie ujawnia.
Intencyjnie blokuje Twoje działanie po to, żeby dobrze ocenić sytuację i być może coś ugrać dla siebie. Wisielec nigdy nie jest taki oczywisty w działaniu, tak? Tym bardziej, że mamy tutaj księżyc, to jest też karta iluzji. Księżyc to jest też karta ryb, znak zodiaku ryby, ale tu chodzi głównie właśnie o tą iluzoryczność działania. Ktoś może sprawiać wrażenie, że jest pomocny, a tak naprawdę intencyjnie blokuje Twoje działanie. Ty jesteś tym rycerzem denarów, który chce ruszyć do przodu, ma tu pomysł, tak? Wykazuje inicjatywę. Ale no, dokładnie widać, że napotykasz na swojej drodze mur. Piątka mieczy. Piątka mieczy to jest taki okres bycia na wojnie o coś, tak? Piątka mieczy pokazuje, że jakieś pojedyncze sprawy udaje ci się rozegrać, wygrać, natomiast ogólnie cały czas masz poczucie, że nie możesz właśnie czegoś załatwić. Piątka mieczy to jest taka wygrana bitwa, ale ciągłe bycie na wojnie. W piątce mieczy masz takie właśnie zatrzymanie i zastanawianie się. Tutaj jest takie poczucie, coś wygrałem, coś przegrałem. W zasadzie może powoli zaczynasz tracić zaufanie do tej osoby. Jeżeli z tobą ten rozkład rezonuje, to być może wiesz, o kim mowa, bo piątka mieczy może pokazywać, że już jesteś na etapie, że zaczynasz wyczuwać te kłamstwa. Nie chcesz rezygnować, bo wiesz, że ci się to opłaca i chcesz dojść do porozumienia i przepchnąć tą sprawę. Natomiast no, ta piątka mieczy pokazuje właśnie, że musisz powyjaśniać jakieś sprawy do końca. Nie daj się tutaj wykorzystać. Może nie ujawniaj za bardzo swoich planów do końca też. Ten wisielec może do ciebie właśnie mówić, działaj, ale też nie bądź taki wylewny, tak? Nie pokazuj od razu wszystkich kart. Masz otwartość na nowe pomysły, chcesz realizować jakieś swoje sprawy, koordynujesz działania, jesteś pracowity, konsekwentny, zadaniowy, ostrożny też, tak? Chcesz wszystko postawić I chcesz rozegrać wszystko jak najlepiej, tak? Bo jesteś takim perfekcjonistą. Natomiast piątka mieczy może mówić do ciebie, postaw siebie na pierwszym miejscu tym razem, tak? Nie stawiaj na współpracę, a bardziej postaw na siebie, bo piątka mieczy pokazuje, że jest jakaś intryga w tej sytuacji, o której myślisz. <clears throat> I mamy trójkę kielichów, jak najbardziej trzecia osoba, która próbuje wpływać na twoje działania. Trójka kielichów czasem pokazuje współpracę i tutaj może być współdziałanie, wspieranie siebie, ale przy księżycu i przy piątce mieczy bardziej właśnie może mówić o tym, że jakaś osoba trzecia próbuje wpływać na wynik twojego działania. I ta karta to może być zarówno karta plotki, którą ta osoba tutaj próbuje na przykład urzeczywistnić, i to może być właśnie ta intryga, to może być też nielojalność właśnie ze strony trzeciej osoby. To może być karta fałszu, fałszywego działania przy księżycu. Dla ciebie to jest taka trudna prawda, która cię zaboli, kiedy to wszystko wyjdzie na jaw. Dlatego karta mówi, bądź realistą i próbuj rozjaśniać jak najbardziej tę sytuację i to działanie swoje. Bo w trójce kielichów jest potrzeba realnego dostrzeżenia jakichś trudności i takiego też realnej oceny swojego działania, co tak naprawdę mogę tutaj zrobić, jak mogę działać, czy należy pójść na kompromis, czy bardziej właśnie stawiać na siebie. Tutaj jak najbardziej decyzja należy do ciebie, bo tu mamy piątkę wylosowaną, ty sam tutaj decydujesz, tak? Jak to rozegrasz, bądź w każdym razie świadom, świadoma tego, że za twoimi plecami rozgrywa się jakaś intryga. Piątka kielichów, następstwo trójki kielichów. Po drodze jest czwórka kielichów. W czwórce kielichów mamy takie zniecierpliwienie, poszukiwanie nowych możliwości, i próba wyjścia z rozczarowania. Od razu pojawiła się piątka kielichów. Piątka kielichów to jest karta wyczekiwania na odpowiedni moment, żeby dobrze wszystko rozegrać. Karta mówi, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Coś tutaj nie wyjdzie, ale masz nowe możliwości za sobą. Także dostrzeż je, bo wszystko, wszystko, wszystko szybko przeminie, co złe, natomiast tutaj musisz dobrze, dobrze się zastanowić nad tym, jak to wszystko rozegrać, właśnie, bo ty sam tutaj, czy sama tutaj decydujesz, więc dobrze się zastanów. Pozwól sobie przeanalizować jeszcze raz i tą całą sytuację. Nie trać wiary w swoje możliwości i przede wszystkim realnie oceniaj swoje możliwości, tak? Bo to, co najgorsze, już jest za tobą. Tutaj musisz patrzeć na to, co jest przed tobą, żeby się nie pogubić w tych trudnych emocjach, bo księżyc może pokazywać, że może być trudno, może już jest trudno, czujesz ten opór. I warto właśnie skoncentrować swoją uwagę na tym, na tych nowych możliwościach. To, co się rozlało, to się rozlało, tutaj już nic nie pozbierasz. Patrz w nowe możliwości, tam, gdzie jeszcze możesz coś zrobić, bo tu są te trzy kielichy, tak? I to one są rozlane, tak jakby właśnie jest pokazana ta plotka, intryga, jakiś fałsz, który doprowadzi ciebie do takiej rezygnacji. Może to jest ten moment, bo mamy w centrum rozkładu właśnie te trudne emocje. To może być właśnie to rozczarowanie. Może ktoś cię zawiódł, zawiódł twoje zaufanie. Może tutaj z czymś się musisz pożegnać, z jakimiś ambicjami swoimi, tak? Ale wszystko jeszcze jest przed tobą, działaj. Bądź jak rycerz kielichów właśnie, chwytaj te nowe możliwości. Rycerz kielichów, on się nie poddaje. On jest optymistą, zawsze <clears throat> wie, czego chce i ewidentnie przekieruj swoją uważność na to, co jest za tobą, bo widać teraz, że skupiasz się na tym, co cię rozczarowało. Chwyć te nowe możliwości i bądź jak rycerz kielichów. Ruszaj do przodu po swoje, tak? Rycerz kielichów, on się za bardzo nie przejmuje, bo on kocha wyzwania i lubi realizować swoje plany, więc tutaj ten rycerz kielichów jest dla Ciebie takim przesłaniem: kieruj się intuicją przy rozwiązywaniu problemów. Lubi rycerz kielichów fantazjować, więc jak najbardziej tutaj trochę pójdź na całość i może nawet spróbuj celować wyżej niż podpowiada Ci serce. Tak jakby masz jakieś ambicje, ale spróbuj nawet przeskoczyć to, co sam tutaj czujesz, że mógłbyś zrobić, bo jak najbardziej przed Tobą jest siódemka kielichów, czyli karta lista marzeń do spełnienia. I tutaj jak najbardziej jeden z tych kielichów jest Twój. To jest coś, co uda Ci się zrealizować. Wszystkiego nie uda Ci się złapać. Tutaj karta mówi: nie łap 6, 7 srok za ogon, wybierz jedną, ale taką, która jest Twoja. Tak naprawdę najbardziej Ci na tej opcji zależy. I wybierz jeden z tych kielichów, bo to jest właśnie ten moment, kiedy uda Ci się zrealizować jakieś marzenie nawet. Siódemka to jest liczba mądrości życiowej. To jest też działanie, ale poprzez doświadczanie, poprzez analizowanie, ale tutaj też trzeba włączyć właśnie tą swoją nadzieję na to, że się uda. Tutaj trzeba przekroczyć pewne swoje ograniczenia, o tym mówi siódemka, bo karta mówi do ciebie, jesteś warta największego szczęścia, więc walcz o to swoje marzenie. Nie daj się tutaj zepchnąć na tyły, tak? Nie pozwól, żeby ktoś pod osłoną nocy czy za twoimi plecami zablokował twoje marzenia. Siódemka to jest sukces, ale oparty na wierze w siebie i na nadziei, że to wszystko uda ci się fajnie poukładać. Tu jest potrzebna analiza, ale i działanie i tak jak mówię, potrzebna jest też odwaga. Odwaga wyjścia poza swoje ograniczenia. A to potrafi zrobić rycerz kielichów, bo on jest troszkę marzycielem. On nie blokuje się realnymi faktami, bardziej właśnie fantazjuje i pozwala tej fantazji ponieść się do przodu w działaniu. Dzięki temu udaje mu się spełniać marzenia, które nawet wydawałyby się czasami iluzoryczne. On jest w stanie tego dokonać, więc karty mówią do ciebie, wierz w siebie, Miej nadzieję, ale przede wszystkim ta wiara w siebie i odwaga. Odwaga wyjścia poza swoje ograniczenia będzie tutaj potrzebna, żeby ruszyć do przodu. Mamy szóstkę kielichów, czyli jak najbardziej karta brama, przejście w ten nowy etap, lepszy, tam, gdzie właśnie chciałabyś się znaleźć. Wszystko jest przed tobą. Ten wisielec zostanie odblokowany. Ta szóstka kielichów o tym mówi. To jest moment przejścia w to nowe, na czym ci bardzo zależy. Szóstki pokazują punkty zwrotne. Czasami tu jest też jakiś dylemat wyboru, bo tutaj jednak ta odwaga przekroczenia pewnych swoich ograniczeń będzie potrzebna. Widać to z tego rozkładu, tym bardziej, że masz trudnego przeciwnika, który działa pod osłoną nocy i ma też może jakiś jeszcze dodatkowo współpracowników, bo to jest ewidentnie jakaś intryga pokazana w tym rozkładzie. Ale w szóstce jest pokazane zwycięstwo, które zmieni Twoje życie. Może zmieni też trochę Ciebie i Twoje postrzeganie innych osób. Może właśnie zweryfikujesz swoje znajomości. Pewne z tych znajomości, no niestety będą rozczarowujące. O tym mówi szóstka kielichów. Ale zostawisz to, co rozczarowujące za sobą, bo Ty jesteś tym rycerzem kielichów. Ruszasz do przodu po swoje, chcesz zrealizować swoje marzenia, swoje pragnienia i jesteś w siódemce buław. Tutaj Ty się nie poddajesz, tak? To jest ta Twoja odwaga, wychodzenie poza swoje ograniczenia. Ty sam stawiasz granice innym osobom, tak? I których nie wolno im przekraczać. To jest kolejna siódemka dla Ciebie, tak? I tutaj w siódemce buław jest obrona swojego stanowiska, obrona swoich granic, obrona swojej pozycji zawodowej. Karta mówi do Ciebie, wykaż się odwagą. Przed Tobą jakieś owocne dyskusje i konsekwentne działanie, które doprowadzi Cię do zwycięstwa. Nie odpuszczaj. Potrzebujesz dużo tej wiary w siebie i takiej siły charakteru, żeby zawalczyć o siebie. Pokazana jest tutaj taka Twoja wola przetrwania, tak? Bo widać, że bardzo Ci zależy i działasz w słusznej sprawie. Dlatego jesteś rozważna, rozważny, ale też konsekwentna w działaniu. Bądź stanowcza, wierz w siebie. Pracuj systematycznie.
Tak jak to potrafi rycerz denarów. Musisz się wykazać zarówno takim profesjonalizmem, jak i też musisz tutaj trochę pozwolić ponieść się tej swojej fantazji. Odważyć się właśnie przekroczyć jakieś swoje ograniczenia. No nie ukrywajmy, siódemka buław pokazuje, że przed tobą jest jakiś czas zmagań. Czasami ta karta też pokazuje właśnie plotkę i to, że musisz tutaj stawić czoła tej intrydze. Więc pokonuj przeszkody, nie daj się i po prostu idź po swoje. Właśnie ta siódemka buław też może pokazywać taką osobę wtrącającą się. To się tutaj przewija w tym rozkładzie. I mamy dwójkę mieczy, czyli karta jakiejś ważnej, przełomowej rozmowy tutaj się pojawiła. Coś trzeba będzie sobie powyjaśniać, z kimś trzeba będzie szczerze porozmawiać. To jest karta komunikacji, szczerej rozmowy. To jest karta, która mówi, że czasami rozmowy są owocne, natomiast decyzje nie zawsze są w 100% po naszej myśli. To karta, która może pokazywać, że padnie decyzja, po której nie będziesz mógł mieć, czy mogła mieć wszystkiego z tej listy marzeń. Natomiast jak najbardziej tutaj potrzeba jest otwartości. Przede wszystkim nie możesz działać z zasłoniętymi oczami, tak? Musisz być czujna, weryfikować wszystkie tajemnice czy jakieś półprawdy, sprawy, które wydają ci się niejasne, czy wobec których masz jakieś wątpliwości. Karta dwójki mieczy mówi: zaglądaj głębiej w każdy temat, żebyś wiedziała dobrze, na czym stoisz, żebyś nie poczuła się w pewnym momencie zablokowana, wykluczona. Dwójka mieczy często mówi właśnie o plotce, która szkodzi reputacji. Trzecia karta, która naciska na temat plotki, takiej właśnie plotki, która chce coś zablokować, coś namieszać, tak? Bo to też jest blokowanie drugiej osoby.
Dwójka mieczy mówi, że będziesz potrzebowała więcej czasu na podjęcie tej decyzji i na doprowadzenie spraw do końca. To marzenie uda ci się spełnić, ale przed tobą dość trudny przeciwnik, bo działa pod osłoną nocy, za twoimi plecami. Może udawać kogoś, kim nie jest, tak? Może być właśnie osobą fałszywą. O tym mówi księżyc. Więc otwórz szeroko oczy, realnie oceniaj swoją sytuację, nie spiesz się, bądź ostrożny, tak jak rycerz denarów, on działa krok po kroku, on potrzebuje nawet takiego dłuższego rozpędu, bo on lubi pozbierać sobie więcej informacji. Nie działa w ciemno, jest perfekcjonistą, ale dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jego perfekcjonizm pozwala mu realizować swoje cele i plany. Właśnie dwójka mieczy może mówić, że zaczniesz wątpić w szczerość tego, co usłyszysz od pewnych osób czy od pewnej osoby. Więc to wszystko tutaj jak najbardziej pokazuje, że masz przed sobą dość trudny czas, jeżeli chodzi o realizację jakiegoś planu. I mamy maga. Mag to jest początek czegoś, na czym ci bardzo zależy. Ale w magu jest planeta Słońca, więc tutaj przyciągasz do swojego życia wszystko to, co najlepsze. Bądź jak ten mag, tak? On korzysta z wszystkich żywiołów, jakie wszechświat mu poddaje. Ma do dyspozycji wszystkie cztery żywioły i z wszystkich nich korzysta właśnie po to, żeby wystartować w coś, na czym mu zależy. Tu jest pomysł, tu jest energia, tu jest ogień, tu jest dojrzałe używanie swojej woli. I to wszystko ma doprowadzić cię do konkretnego celu. Więc bądź jak ten mag. Używaj wszystkich swoich talentów właśnie po to, żeby spełnić swoje marzenie. Mag wie, czego chce, wie, czego pragnie i też wie, jak to osiągnąć. Mag jest osobą, która... To są wielkie arkana, tak? I to jest energia osoby, która się nigdy nie poddaje. Mag działa i to teraz.
Warunek jest tylko jeden, że wiesz, czego chcesz i bardzo tego pragniesz. Karta mówi, osiągniesz to, niezależnie od tego, ile osób tutaj będzie ci rzucało kłody pod nogi. Jeżeli jesteś w energii maga, wszystko jest w twoich rękach i o tym też mówi karta czasu. To ty sam decydujesz. Mamy czas 5 dni, 5 tygodni. Może to jest właśnie jakaś wskazówka dla ciebie, w jakim czasie uda ci się zrealizować ten projekt, który tutaj jest pokazany w Rycerzu Denarów. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Oczywiście czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.